No cześć. Ostatnio byłem w sklepie Masson w Chorzowie oraz w jego nowej części akwarystycznej, rozbudowanej. No i muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony tym, co zastałem. Oczywiście do perfekcji im jeszcze trochę brakuje, ponieważ na chwilę obecną mają 2/3 akwariumów zapełnionych rybami i innymi stworzeniami. Ale w najbliższych tygodniach będzie już wszystko kompletne na pewno. Najbliższy poniedziałek szykuje się kolejna dostawa ryb. Jeżeli chodzi o sam sklep, jest bardzo duży, przestronny i rewelacyjnie wygląda. Sama obsługa dba o zwierzęta i widać, że są w dobrej kondycji. Nie próbuje się wciskać zwierząt chorych, więc tego jestem pewien, bo byłem tego świadkiem. Wiem, kto tam pracuje i wiem, że się starają. Jeżeli chodzi o same akwaria, to mamy tutaj dwa akwaria wystawowe, pokazowe. Jedno duże, jak sami widzicie, dość fajnie zarośnięte. No, akwarium jako wystawowe bardzo fajnie się prezentuje. Mnie osobiście nie chodzi o to, żeby coś krytykować, tylko ten styl akurat mnie się nie podoba, wystawowy, ale prezentuje się bardzo fajnie, zacnie. Fajna, dobra robota, robiona przez profesjonalistów. Następne akwarium mamy tutaj kostkę trochę mniejszą, ale też śliczne, pokazowe akwarium. No, wiele osób lubi akwaria tego typu, więc nie mam zamiaru tutaj krytykować wystroju. Ja po prostu mam inny gust i tyle. Ale akwaria bardzo fajne. Jeżeli chodzi o akwaria dla zwierząt, to są to zbiorniki bardzo fajnie przygotowane. Jak sami widzicie, tutaj jeszcze puste, ale w tym tygodniu już były pełne. Tak jak powiedziałem, 2/3 akwariów już jest zapełnionych, więc można spokojnie kupować. Ceny też nie są jakieś zabójcze. Naprawdę można dostać coś fajnego. Jeżeli chodzi o dział kamieni i korzeni, no to tutaj też jest rozbudowany. Mamy dużo fajnych skał, lawy, różnego typu kamieni. Jeżeli chodzi o korzenie, to tutaj też mamy ogromny wybór. Na przykład korzenie, które jak możecie zobaczyć tu na zdjęciach po prawej stronie i teraz po środku, to są korzenie, które kosztują w okolicach 150 zł. Tam między 140 a 160, 170. No zależy, co się wybierze. No ale wybór jest bardzo duży. Tu po lewej też jest bardzo duży wybór różnego typu właśnie korzeni. W pojemnikach szarych lawa i bazalt w bardzo fajnych cenach. No jak powiedziałem, bardzo fajny, duży wybór. Dział akwarystyczny bardzo duży. Dwa akwaria z roślinami, które prezentują się bardzo fajnie. Bardzo duży wybór roślin, większy niż był. No i akwaria są zadbane, rośliny również. Ja zwierzęta i rośliny kupuję właśnie tutaj i trzymają się rewelacyjnie. Nigdy nie miałem problemów ze zwierzętami, żeby mi zaczęły padać po paru dniach, więc naprawdę szacun. Jeżeli chodzi o ceny, to to, co akurat ja zakupiłem do swojego akwarium, to kiryski panda 8 zł sztuka. Natomiast jakby to powiedzieć, idąc na ugodę z resztą rodziny, dokupiłem kolorowe danio, które kosztują 6 zł, więc to też nie jest jakiś tam majątek. A u mnie akurat te danio się rozmnażają, więc dokupiłem sobie nowe kolory, żeby po prostu coś kolorowego mogło pływać w akwarium. A związane jest to z tym, że chcę zmienić wystrój akwarium, zrobić restarta. Żeby dostać zgodę, no musiałem pójść na jakiś kompromis, więc kolorowe rybki pływają. Jest święty spokój. Dla każdego coś dobrego. W planach mam zrobić akwarium około 70 litrów i właśnie do pokoju dziecięcego je wstawić właśnie z tymi kolorowymi rybkami, a w mojej dwusetce właśnie zostawić te pozostałe ryby. Najprawdopodobniej wszystkie danio wylecą tam do akwarium. A jeżeli chodzi o mój zbiornik, to po małej przycince, po nowym oświetleniu, po oczywiście dodaniu nowych stworzeń, wszystko gra, wszystko się rozwija, rośnie. Nawet rośliny, które wcześniej chciały rosnąć, były z nimi problemy jeszcze w wakacje przez brak oświetlenia odpowiedniego, odbijają i to w bardzo szybkim tempie i trzeba je przycinać. Ostatnio musiałem poprzesadzać, a niestety sadzonki, które wsadzam w ziemię, rozkopuje mój glonojad. No tyle na dzisiaj, dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej.